Witam serdecznie, Kikowy Szlak, Słubickie Łąki, 21 lipiec 2012. Dzisiaj kilka słów na temat tęczy i burzy. Tęcze i burze, prawda? Ale przepiękne, niezwykłe, wspaniałe zjawiska atmosferyczne. <clears throat> Któż nie uwielbia patrzeć na tęczę? To, co jakby niesie ze sobą ten widok przepięknej tęczy, pokazując piękno natury, a równolegle jak reagujemy na burzę, jakie są nasze emocje, prawda? Kiedy widzimy tą masę błyskawic, widzimy tą potęgę tej natury. Burze i tęcze są ze sobą bardzo sprzężone, tak jak w naszym życiu nasze sytuacje, przez które przechodzimy, czyli problemy, ich rozwiązania, to, co jest w naszych myślach, to, co się dzieje w naszych emocjach, to ciągłe burze i ciągłe tęcze, <laughs> bo tak to wygląda. Floyd Holdman, no, niekwestionowany numer jeden, lider Morindy, bez wątpienia, człowiek, który dla Morindy chyba zrobił najwięcej, jeśli chodzi o konsultantów. Zbudował piękny, wspaniały biznes. Zresztą wcześniej przez szereg lat fotograf National Geographic mówił, że jeżeli chcesz sfotografować tęczę, musisz przetrwać burzę. I taka jest prawda, i tak jest w życiu, i tak jest ze wszystkim. Jeżeli tęcza obrazuje coś wartościowego, pięknego, ślicznego, to żeby ją zobaczyć, trzeba po prostu przetrwać tą niepogodę, przetrwać burzę, przetrwać sztormy, przetrwać gromy. I tak jest w życiu, tak jest w życiu ze wszystkim. I wiemy o tym, ale jednak często o tym zapominamy. Chcielibyśmy ciągle widzieć tęczę, chcielibyśmy ciągle widzieć piękno, chcielibyśmy ciągle widzieć, żeby się wszystko pięknie układało, szło, ale tak naprawdę to rośniemy, to idziemy w górę, to tak naprawdę poznajemy siebie w czasie burz. Tak naprawdę poznajemy, kim jesteśmy jako człowiek, jak daleko zaszliśmy, jak potrafimy panować nad naszym życiem. Tylko w czasie sztormów, tylko w czasie burz. W czasie tęczy? Nie, w czasie tęczy jest pięknie, ślicznie, fajnie, ale tak naprawdę to burze weryfikują nasz stan w danym momencie. I może to tyle. Tyle na dzisiaj, na tej kikowej trasie, na tym kikowym szlaku o tęczach i o burzach. Piękna, przepiękna pogoda, wreszcie lipiec. Wreszcie lipiec zaczyna być tym prawdziwym lipcem. Też trzeba było przetrwać ileś dni deszczowych, niepogody, nieładnych, żeby zaczęła się ta piękna, śliczna pogoda. Do zobaczenia jutro na kikowym szlaku. Hej!